Mają pragnienia wyższych wartości, mają, bo to jest coś naturalnego. Już mówiliśmy. On nie przekreśla. Bo dlaczego? Bo każdy ma swoje miejsce w Kościele. Każdy ma swoje miejsce w Kościele. Do Kościoła może być każdy, ze względu, nie, nieważne jaką ma orientację seksualną, nieważne jakiego jest upodobania politycznego. Tu Kościół musi być taki, że tu może przyjść każdy, bo tu chodzi o Jezusa, a nie o to, jakie kto ma zapatrywania. A my nie mamy prawa nikogo osądzać ani przekreślać. Że ten jest lepszy, a ten jest gorszy. Nie. To nie należy do nas. To należy do Pana Boga. Zawsze powinniśmy być otwarci i wychodzić. Przyszedłeś, to znaczy, że jesteś, że chcesz być. Jeśli nie, Pan Bóg szanuje naszą wolność. Nikogo nie zmusi do niczego. Ale proces wychowania w wierze rozpoczyna się w domu. Jeśli ktoś dzisiaj, młody człowiek jest dzisiaj niewierzący, to to nie jest wina ani szkoły, ani sąsiada, ani... Nie, to jest kwestia domu. To znaczy, że była wiara tradycyjna, a nie było, nie było wiary do spotkania. Bo ja nie wierzę w to, że jeśli ktoś w swoim życiu doświadczy Pana Boga, to nie jest takie łatwe z tego zrezygnować. I te wszystkie błyskotki, które są na zewnątrz w postaci innych dobrych rzeczy, się umywają. Dzisiaj wytrwać w Kościele to będzie zadanie. Będą małe wspólnoty. Może nie, może za parę lat, ale ta pandemia nam bardzo dużo pokaże też. Że są pewne rzeczy, pewne formy w Kościele w Polsce, które się nie będą sprawdzały. Pierwszą jest taka, która jest tuż przed nami. Kolenda. Kolenda będzie polegała w przyszłości na tym, chociażby tak jak jest we Włoszech, że poszczególne rodziny będą zapraszały księdza, ten kto będzie chciał, nie od drzwi do drzwi, żeby zebrać kasę. Nie. Będą małe wspólnoty, które będą miały poczucie, że to jest mój Kościół, który trzeba utrzymać. I tyle. I teraz, czy ty chcesz do tego należeć?
O to chodzi. Bardzo duże zadanie jest przed nami, żeby zachować właśnie wiarę w Kościele, żeby Kościoła nie odtrącić, nie przekreślić. Kościół dla mnie osobiście jest moim domem. Ja wzrastałem w Kościele. Ale nie wszystko, co jest w Kościele, mi się podoba. Jest bardzo dużo rzeczy, za które trzeba po prostu przeprosić i powiedzieć, że to nic nie ma wspólnego z Ewangelią i z Jezusem. Dzisiejszy dzień, dzisiejszy wieczór jest poświęcony właśnie, bo to, to się bardzo ściśle wiąże z wiarą. Bo wiara i zbawienie jest w Kościele. W naszym przypadku jest w Kościele. Teraz chciałbym, żebyśmy poczynili właśnie taką refleksję, zastanowili się, no i co dalej z tym Kościołem? Przede wszystkim o mojej relacji do Kościoła. Co to jest za miejsce? Czy ja tu spotkałem Jezusa? Czy ja kocham Kościół? Teraz jak mogę być świadkiem dla tych, którzy, żeby ktoś powrócił do Kościoła? Żeby tutaj mógł spotkać Jezusa, żeby tu nie czuł się oceniany, przekreślany, żeby tu nikt na niego nie krzyczał, żeby on tu miał oazę spokoju, w której może przyjść i spotkać się z Jezusem w sakramentach. Wiele by można było mówić o Kościele. I tak zdaję sobie z tego sprawę,